W tym filmie zagram w Bedwarsa, ale do walki używam tylko kilofa. Dobra, tak jak mówiłem na starcie, dzisiaj będę grał w Bedwarsa, ale do walki będę używał tylko kilofa. A w sumie na sam start sobie pozbieram trochę żelaza, żeby kupić sobie od razu kilof. Ej, właśnie, ciekawe jest to, czy z żelaznym kilofem będę zadawał więcej obrażeń. Albo na przykład złotym, czy to jakoś... Aha, no to szybko poszło. No, serio, no szybka gierka. Nawet nie zdążyłem sobie wyjść z bazy. Nie no, super ta wcześniejsza gierka była. Nawet z bazy nie wyszłem. Nie no, super. Dobra, szybko kupuję kilof i wełnę i lecę. Właśnie, mieczek sobie odłożę, żeby go przypadkiem nie użyć. Dobra. Kupuję wełnę i lecę, żeby nie było takiej sytuacji, takiej samej sytuacji jak wcześniej. A, no. Nie no, super. Super mi idzie. Nie no, super mi idzie. Naprawdę super. Dobra, lecę sobie. Ej, żółty. Ty się wybierasz. Teraz nie popełnić tego samego błędu i nie spać. Chodź tu. Nie no, serio, co, jaki, jakiego ja mam dzisiaj pecha? I nie, szczerze, ja mam takiego pecha. Trzeci raz pod rząd spieprzyłem i dobra, ja dzisiaj z bazy nie wyjdę, ja powinien dzisiaj nagrywać film, nie wychodzę z bazy. No spadaj. Spadaj, spadaj. No serio. No dobra, chociaż udało się go zabić. Dobra, kupuję sobie szybko jakieś itemy. Na ucieczkę, dobra, to i to i spieprzamy. Albo w sumie spróbuję do niego pójść. Jezu, już myślałem, że spadnę. Teraz szybko. Se- serio? Serio mi nie zaliczyło? Nie no, so, no jakiego ja mam dzisiaj pecha? Nie no, to jest aż niemożliwe. Szczerze, to jest aż niemożliwe, jakiego ja mam pecha, dosłownie. Ja nic nie mogę dzisiaj zrobić, nic. Chyba teraz szybko kupić kilo, wełnę i iść do typa, zanim on przyjdzie, bo będzie zaraz powtórka, tak jak wcześniej. Dobra, teraz on spadł, masz szczęście. Ej, miałbym powiedzieć, jakby spadł. Jakby nie spadł, miałbym powiedzieć. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Dawaj, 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 tylko zalicz. Teraz jeszcze go zabij. Dobra, tym kilofem drewnianym nie ma szans. Ej, właśnie muszę, czekaj, muszę zobaczyć, czy żelazny kilof więcej obrażeń zadaje. Czekaj, ten zadaje dwa. O, ten cztery, o, tak. Okej, warto wiedzieć. Ciekawe, czy złoty więcej zadaje. Czekaj, mam złoto? Mam złoto na złoty. Aha, on zadaje mniej, ale sobie spieprzyłem. Ja! Co ja zrobiłem? O, udało się kogoś zabić, wow. Ale nie no, jak ja sobie spieprzyłem. Muszę teraz zginąć, żeby mieć żelazny. Albo diamentowy. Ciekawe, ile diamentowy zadaje. Dobra, zaraz sobie kupię. W sumie jeszcze dwa złota i będzie, będę miał. Okej, mam złoto, dobra, to kupujemy. Dobra, uwaga, ile będzie zadawał? Pięć. No to tak się opłaca, w sumie nie opłaca, bo zanim w sumie to trzeba je rzeczy na diamentowy, to to wolę sobie żelazny kupić i zadawać te cztery. Dobra, w sumie przydałoby się do kogoś polecieć. Kto ma beda? Zielony. W sumie do zielonego. Można. Dobra, zostawię to bez komentarza. Ja mam dzisiaj takiego pecha, że to naprawdę szkoda gadać. Takie głupie błędy popełniam, że to szkoda gadać.
Teraz tylko nie spaść. Nie no, spadaj. Serio. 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 Zostawię ten dzisiejszy odcinek bez komentarza. Idzie mi tak do dupy, że to szkoda gadać. Jak ja dzisiaj wygram chociaż jedną grę, to to dosłownie będzie cud. To będzie taki cud, że naprawdę. Jak ja coś dzisiaj wygram, to naprawdę będzie cud. No jeszcze jedno żelazo mi brakuje. No jakiego ja mam pecha. Nie, nie no. Nie no, to są jakieś jaja. Proszę, chociaż go zabij. Proszę. Proszę. Proszę, gin, gin. Please. Szczerze, to co dzisiaj się dzieje? Nigdy mi tak do dupy nie szło. W żadnym odcinku. Nie no, po co? Nie no, tragedia. No serio już? Daj chociaż jedną gierkę wygrać. No please, spadaj. I tak mi idzie do dupy. No spadaj. Giń proszę. Zgiń. Zgiń, please. Dobra, uff. Dobra, szybko kupuj. Dawaj fireballa. Dobra, lecę fireballem. Jakiego ja mam dzisiaj pecha? To jest aż niemożliwe. Kupiłem Silverfisha zamiast fireballa. Dobra, proszę, niech się, niech, proszę, niech się uda. Proszę, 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 proszę. Jest! Dobra. Udało się, dobra, uff. Dobra, szybko go dobić, żeby się nie zregenerował, bo później będą... Dobra, ej, kupię sobie sobie żelazny kilof, właśnie. Dobra, i lecę. Muszę go szybko dobić. Ile on ma H P? A, już się zregenerował, kurde. Różowy, a ty gdzie? Chodź tu. Aha, chyba wiem, co on knuje. Nie wiem, czy nie będzie chciał górą polecić do mnie. Aha. Okej. Co on tu knuje? On coś knuje, tylko nie wiem co. Czekaj, to jest on czy ona? To jest chyba on. Ona. I no super, dobra. Na pewno to wygram. Pora się... A, ewakuować! No nie, jeszcze ona. No nieźle. A tam jeszcze ten żółty jest. Ja pieprzę, co za pech. Spadaj. No. No i co ja mam teraz zrobić? Uciekam! No, aha. Aha. Super, super mi idzie, naprawdę. Będę to cały dzień się powtarzał. Super. Dobra, kupię szybko ten kilof i lecę, żeby być pierwszy. No i po co idziesz? Daj żyć człowiekowi. Spadaj. Wow, coś mi w końcu wyszło. Jestem pod wrażeniem. Dobra, jeszcze go zabić. To pewnie się nie uda. No chodź, chodź. Aha, ciekawy pomysł. Kreatywny. Niebanalny. No i mnie zabije. No, wiedziałem. Dobra, lecę szybko, bo on zaraz przyjdzie. Kupię sobie lepszy kilof. Chyba ile zadaje drewniany mieczyk? Ej, drewniany mieczyk zadaje tyle co żelazny kilof. Ej, to dobrze. Ej, to ten kilof nie są takie złe. Znaczy drewniany jest do dupy i złoty. No i po co tu idziesz? Człowieku, daj żyć. I tak mi już idzie do bani. Gdzie on się podział? A, tu. Proszę, zabij się.
Jest! Ale fart. No, a w końcu mi coś wychodzi. Super, dziękuję. Chyba do kogo by tu w sumie teraz polecieć? Kto ma beda? Złoty, morski, czerwony. To idziemy do czerwonego. Dobra, idę do czerwonego. Czy czerwony jest w bazie? O, nie ma go. No i super. Aha. Nie było, akurat nie było go w bazie. I po co ja miecz kupuję w ogóle? Właśnie, co ja robię? Dobra, robimy próbę numer dwa. No, no nie, no super, teraz jest w bazie. No, super. Poczekaj. Wait, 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 wait. On gdzieś idzie. Dobra, niech sobie idzie. Proszę, proszę, proszę. Zdąż, zdąż. Dobra, zdążyłem. Proszę, zgiń. E, dobra, on nie ogarnie, dobra. E... Dobra, nie, no chodź tu, no co ty robisz? Człowieku, ogarnij się. A ty czego tu? A niebieski beda nie ma. No i to mi się podoba. Niebieski, a co ty robisz? Chyba musimy się rozliczyć. Chodź tu. O, no, no jednak zmiana planów. Dobra. No już, już myślałem, że przeżyję. Dobra, kto jeszcze został? Żółty, zielony i morski. To żółty i morski mają beta. O, tam jest żółty. E, dobra, to idę do żółtego. Jezu, Jezu, już myślałem, że nie dolecę. Czy on będzie mnie gonił? Kuźwa, żółty jest w bazie jak na złość. Albo czekaj, wait. Idź, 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 idź sobie, idź, idź, idź. Aha, no to se poszedł, no nieźle. Zobaczył mnie. O, debil. Jezu, jaki fart. Szybko niż, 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 niż. Dobra, git. Teraz jeszcze go tylko zabić. Proszę, zabij go. Proszę, giń, giń. Jest! Jaki farcie. Jezu, w końcu mi coś wychodzi. Dobra, kto jeszcze został? Morski i zielony. E, czy ciebie nie pogrzało, człowieku? No, jego ewidentnie coś pogrzało. E, czy cię... On jeszcze szkło robi. Dobra, lecę do niego. On to zabuduje, bo jak, jak on to jeszcze bardziej zabuduje, to ja później za cholerę tego nie zniszczę. Mam nadzieję, że... Czekaj, czy on... Dobra, myślałem, że będzie miał obca w środku, ale nie ma, nie ma, nie ma mostu. Dobra, doleć, bliska. Dobra, uff. Proszę, niech to starczy. Bliska. On to dalej buduje. Proszę, zniszcz to, proszę. Proszę. Dokop się, proszę. Jeszcze więcej jest stone'a. Człowieku, ciebie naprawdę powaliło. Giń, giń! Giń, człowieku. Co ty, człowieku, robisz?
Yy. Okej, nie pytam. Chłopa ewidentnie odkleiło. No nie no kurwa, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Pomyliły mi się sloty. Zamiast wziąć ze slota, zamiast wziąć slota z fireballem, wziąłem ze slota złotem. Znaczy złotem, złotym jabłkiem. Nie no, co ja zrobiłem? Miałem szansę wygrać. Dobra. Wystarczy tego. Dobra widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.